Niestety, ale mam do dyspozycji tylko tyle czekolady, bo mi, kurczę, amatorzy taniego wina podwinęli, jak akurat postawiłem sobie ją na zeszycie. Szukałem może troszeczkę lepszego miejsca niż tamto. Rozglądałem się, rozglądałem się i fru, zwinę, zwinęli. Kurczę. Chyba nic lepszego już, już dzisiaj nie spotka. Luksusowa czekolada, osiem złotych. Dobra, trudno się mówi. Na zdrowie, będzie mi się trochę gorzej robiło, jednak jak, co ja zrobię, jak mi cukier spadnie. Kolejna dyszka. Ech.